Zostawiliście pod poprzednim odcinkiem z Garten of Banban 4 bardzo dużo łapek w górę, więc dzisiaj zagramy sobie w drugą część. Więc tak, wchodzimy sobie na tą wspaniałą grę i zobaczymy, co jest w tych podziemiach. Patrzcie. Idziemy tu na naszą część i pod poprzednim odcinkiem tak, znaleźliśmy ten trybik i my go weszliśmy. Patrzcie, ptaszku, mogę cię wziąć? Nie mogę. Więc tak, idziemy do tego królestwa królowej Bounceli, bo tak czytałem, że do królestwa królowej Bounceli trzeba wejść teraz. Więc tak, idziemy i patrzmy, co jest w tych przedszkolach. Ej, zobaczyłam, dobra, zobaczyłem właśnie, że jak ja tu sobie przyłowałem drona, dobra, zaraz wam to pokażę, ale to będzie taka miła niespodzianka, więc idziemy. Bo czytam w internecie, że teraz trzeba do Królestwa Królowej Bounceli, a ja w godzinach w nocach szukałem, co trzeba zrobić teraz, a to trzeba do Królowej Bounceli.
Well, I hope your journey a little more.
Ja wam tu przeciszyłem muzykę, ale ja teraz wam przygłoszę o tyle.
Warrant your help, my James. Things you are doing to get your child.
I patrzcie, ona jest bardzo creepy.
Putting your life on the line and fighting forces far more powerful than you.
I no patrzcie na ją twarz i
Admirable.
dobra, najpierw musimy się dowiedzieć, co to są za beczki.
As a token of my respect, please accept this blue keycard.
Może na samym końcu, ale wygląda podejrzanie.
Much it is what we consider a symbol of trust. I am pleased to announce that you are officially a citizen of the kingdom.
Może to jest coś radioaktywne, czy coś?
Feel free to stay as much as you like, even after you get your child back.
Ale dobra. Ja chyba myślę, że to królestwo nie będzie w niebezpieczeństwie.
The kingdom can now proudly announce that it has reached a population of 5. I say 5 because a friend of yours showed up while you were away.
Ja chcę tą kartę, widzowie. Dobra.
He was in a dire state. I told him to stay in the infirmary.
Udawajmy, że jej nie ma.
He asked for you, so perhaps you could see him when you have time.
Bo ona jest spokojna.
Co mam teraz robić? Dobra, idźmy tam, gdzie pomyliliśmy. Tam, gdzie nasze życie poprowadzi. Ej, wcześniej tego pomieszczenia nie było otwarte. Ej, tam jest Banban, widzowie. U niej trzeba niebieską kartę. Widzowie, szybko trzeba wrócić. Musimy uwolnić Banbana. Widać, że jest bardzo załamany. Więc tak, jak chcecie zjeść taką grzybową, zostawcie lajka i suba. My tu dzisiaj nie czytamy notatek. Królowo Bouncelio, ja muszę tą kartę od ciebie. Ale myślę, że trzymam kciuki, żebym jakoś przeżył te Garten of Banban. Więc mogę tą kartę wziąć? Nie chcę przedłużyć. Tak, mogę! W końcu mogę. Mamy kartę i szybko uwolnijmy Banbana. Szybko, on jest załamany. Nie widzieliście? Ale wcześniej tego pomieszczenia nie było otwarte. Ciekawe, kto to go otworzył. No bo wiem, że my tu szukamy dziecko. Ale czy dziecko by otworzyło tą bramę? No pewnie, że nie. No może jakby robiło sobie takie wygłupy. Dobra, zapomnijcie, co ja mówiłam. Więc szybko uratować Banbana.
When the Queen mentioned having many visitors in one day, I knew it had to be you.
Wow, on tak, ale fajnie twórcy zrobili, że one tak odwraca głowę. Ej, patrzcie na to.
Listen, whatever happened to me, whatever I tried doing to you, just know it wasn't actually me.
Jakby tak by... O, patrz. Patrzy i nie patrzy, patrzy i nie patrzy, patrzy i nie patrzy. Dobra, oby mi się nie zbagowała gra.
I was forced to obey without much thought.
Bo ja jestem trochę hakerem.
I tried communicating with you from afar for a reason.
Patrz.
Now you know the true reason why.
A, już wiem. Tu są eksperymenty w tym przedszkolu.
Still, I want to make it up to you. The Queen filled me in on the situation with the elevator.
Patrzcie, tu mają jakieś monitory, krzesło.
I want to help with that.
Oj, mamy pomarańczową kartę.
I feel much more in control now. I'll come help you find the missing pieces of the elevator.
Coś czuję podejrzanego.
I just need to rest for a little bit and I'll meet you at whatever that station is.
Ej! To są chyba... Co jest za tam ślimak? Chwila. Dawaj mi tą kartę i co to jest za ślimak? Nie wiem. Może, że będzie w Garten of Banban 2 albo w Garden... Notatka.
Tu jest jakaś meduza. I może tu będzie meduza? Wow, meduza! Co to jest? Jak... Otwórz Stinger Flynna. Łączę. Stinger Flynnie, tylko mi nic nie rób.
Oh, it's you.
Ej, wygląda, jakby miał jakieś 200 tysięcy lat.
Don't worry. I'm unable to hurt you. I'm too weak to do anything.
Nie, to wygląda, jak on już umarł.
By not listening to you and leaving when I had the chance, I've made a great mistake.
Jego głos wygląda, jak on już by dawno umarł.
Finally, after managing to keep Josh under control, you just had to come around and anger him.
Dobra, nie słuchajmy go. Dobra, ja coś... Znowu patrzę jak królowa Bouncelią, no way.
Look where your arrogance got us now. A position where neither of us can get to the children.
Stinger Flynnie? Co tam? Co tam?
This is your fault and nobody else's.
Stinger Flynnie?
I meant it when I said you practice the synthesis like we do.
Musimy cię uwolnić chyba. Taka będzie misja na pewno. Na miliard procent.
But regardless, I have something I want to show you.
A jak nie będzie, to muszę nagrać niestety trzecią część.
It surely will please you.
Czy ja nagrę... On nie zasnął! Och, ten głupi Stinger Flynn. Czyli on ma supermoce. No i jestem w śnie.
Oh, hi.
Spalony samochód, nie mamy gdzie pójść.
You're up again. You sure are a sleepy fellow.
A, czyli już wiem, co to jest za pająk.
Grab some of the vegetables Nessie collected and eat.
Czemu ten Stinger Flynn teraz jest trochę mniejszy?
Oh, they're all finished.
Ej, on trochę wygląda jak pomarańcza.
I already have consumed my share of the nutrients you have gathered while you were in your slumber.
Taki soczysty. Taki pyszny, soczysty.
Me too. Sorry about that.
Ej. Jumbo Josh by nie był zadowolony, jakby to zobaczył. Bo słyszałem, że Jumbo Josh... Ja nie lubię brokułów. Wiesz?
I have never witnessed kindness like this one before.
O, dzięki. Ale nie mogę tego <laughs> wziąć.
Man, if Jumbo Josh was here, he would have loved those vegetables.
Tylko mogę chodzić. A po co mi to chodzenie? Nie wiem. Dobra, coś czuję, że mi tu wyjdzie Choo-Choo Charles.
I have been contented with my basic needs, irritated by this.
Albo Huggy Wuggy.
Why do you hate him so much? Sure, he's got some anger issues, but overall he's pretty chill.
No ja coś myślę. Dobra, ja wam przeciszę widzowie, bo one coś mówią po angielsku.
Our share of hate is one of the two emotions I am unable to control.
Czemu tu nie jest przetłumaczone po polsku?
What's the second one?
Szkoda.
Sorrow.
Ale pamiętajcie, że musicie dać lajka i suba, żeby było po
Not again.
How is any human able to move past constant sorrow in a world like ours?
polsku. Może będzie z Garten of Banban 8.
Sometimes I feel like we're all just doomed forever.
Bo w sumie już jest.
We each have our plans and goals, but at the end of the day, it doesn't really matter.
No nie wiem, jeszcze nie nagrałem. Czuję się podejrzanie.
Nor can it undo the past or previous misery.
Nie wiem. Ej, ona złamała kręgosłup?
Life is too short to be sad all the time, Stinger.
I ona siedzi na jednej nodze.
Our lives are empty.
Wygląda, jakby była ciastoliną i ktoś ją zmiażdżył.
Well, I don't know what to tell you. You know I'm not the best at this stuff. Maybe Nabnab or the captain can help.
Dobra.
Captain?
Dobra, ja wam trochę tu przygłoszę, albo nie przyciszę.
As expected. What's that sound?
Dobra. Zaczynam się cykać, jak nikt czegoś nie mówi.
Lots of other creatures reside in this ecosystem.
Nab, strasz się.
Could be anything.
Bo ja tu serio.
Yeah, but what kind of animal makes that sound? Help me!
Co to jest? No wiedziałem, że Choo-Choo Charles wyjdzie. Nie wiem, nigdy nie nagrywałem Choo-Choo Charlesa. Ale czemu to jest Choo-Choo Charles? No powiedzcie mi, czemu tu jest Choo-Choo Charles? No normalnie nie, normalne, jeszcze wybuchłem. O nie, czuję się, jakbym bardzo się zbagowałem. Albo za mocno się zbagowałem. Dobra, idźmy, widzowie. Bo można pożałować z tego przedszkola. Nie wiem, może ja nie jestem rodzicem. Może jestem detektywem, co szuka tego dziecka. No co to za rodzic, który szuka tyle lat tego. Dobra, idźmy do tego sektora. Tam już od razu widać, że to jest pomarańczowe. O, Banban!
Where have you been? I've been waiting for a while.
Uwolniony.
The next piece that we need should be at the second station, the feeding sector.
No to hej, Banban. No siema, siema, siema. Siema, Banban. Banban jest kochany. Dobra, teraz nie wiem, na jaki ja przystanek. No dobra, cykam się, oby był ten. Dobra, a to najpierw trzeba wcisnąć to.
I feel now is a good time to introduce ourselves, which we haven't done up to this point, if you can believe it.
Dobra, ja wam trochę przygłoszę. Dobra, ja przygłaszam i odgłaszam. No bo nie chcę, żeby mnie nie słyszeliście.
I'm Uthman. I worked here before everything came crashing down, literally and figuratively.
Ale patrzcie, jak my tak szybko jedziemy.
I can't imagine the stuff you've witnessed down here.
Patrzcie, ja nawet nie wiedziałem.
My coworkers and I should have spoken up sooner.
Ja myślę... Dobra, ja bym to sprawdził na hakowaniu.
Perhaps all of this should have been prevented then.
To ten przystanek?
But then again, my coworkers weren't really friends in those last couple of months anyway, so would have needed some good planning.
Jeszcze nie. Oby to był mój przystanek, co chciałem. Może to nie będzie mój, ale sprawdzimy.
You ever had those friends that suddenly turn on you for no reason?
Chyba to będzie teraz to zielone pomieszczenie.
To say mine turned on me would be an understatement.
Albo te różowe, bo zostały nam dwa przystanki, Bambanie.
They suddenly stopped talking to me. They looked at me like I was some sort of monster.
Co dzisiaj nagrywałem.
Sometimes I lose my temper, sure, but few excessive.
No dobra, idźmy sobie, Bambanie i widzowie.
I was and still am confused, to say the least.
Dobra, to ten przystanek. Nie, wziąłem na zły przystanek. Jednak na jakim my stanęliśmy przystanku? Ej, to będzie ciekawe, na jakim my więc pojechaliśmy przystanku. Na jaki? Sorry, Bamban, ale to nie był ten.
I think we might be in the wrong place. We need to be at the second station.
Źle. Źle, Bamban. Sorry, Bamban. Ale mi się coś tu dzisiaj pomyliło. Dobra, niech tak będzie. Zróbmy sobie wycieczkę. Dajcie lajka i suba, jak tak kiedyś się pomyliliście na przystankach. Czemu my tak długo rozmawialiśmy? Dobra, czyli już wiem, że to już będzie zielony. Jestem pewna, że to będzie zielony. Jesteśmy na przystanku. Dobra, czyli teraz trzeba zielony. Dobra, sorry Bamba, nie dajcie lajka i suba. Bo ja się chyba też kiedyś spóźniłem na... Nie, chyba nigdzie się nie spóźniłem. Ale tak, idźmy sobie i sobie tu idźmy, widzowie. No taką... O, ja to pamiętam miejsce, widzowie. Ja to dalej pamiętam. Ej, my tu idziemy chyba 5 minut. Nie wiem, takie się pechy zdarzają, jak rodzą się pechy.
Dobra, musimy tego ptaszka tu spotkać. Ej, ja w ogóle byłem z ptaszkiem? No właśnie, nasz ptaszek. I please, żeby tam był przystanek.
We're here. Let's get going.
No i w końcu ten przystanek, widzowie. Dobra, czuję, że coś... O nie, brokuły, tu będzie Jumbo Josh.
Wait, get down.
Dobra, schowajmy się. Jaki to wielki Jumbo Josh! Pierwszy raz na oczy go widzę. Nie no, no normalnie nienormalny. I coś go wzięło. Może to Stinger Flynn?
That must have been a trap that the sheriff set up earlier.
A może Sheriff Toadster?
Poor Josh. I can't imagine how confusing this has all been for him.
No dobra, idźmy, widzowie. Ej, to są te plakaty. Tak? Opila Bird, 1000 dolarów, Tartabird.
That wasn't locked the last time I was here.
Dobra, wam tu...
Can't be too hard to get it open though, right?
O nie, jest zaklinowane. Dobra. No to otwórzmy bramę i idźmy. Czuję coś, że będę schodził w nieskończoność, ale skakaniem będzie chyba szybciej. Ja chyba wiem, o co mu chodziło. Otworzyć te drzwi. Ok. Tam były takie znaczki ok. I coś tam. Dobra, chyba wiem, musimy tam wpisać OK. No bo patrzcie. Dobra. Muszę zapamiętać. O. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. O, mam zadane. Dobrze myślę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, sześć, siedem. I please, żeby to było to? Tak.
There seems to be two doors behind each other.
O nie!
I think we opened the inner one.
Chyba, ej. Nie otworzyły się bambanie, to był fake. Normalnie to był fake, nienormalnie. Czyli już wiemy, że musimy kartę. Czyli już wiem, że musimy, widzowie, kartę. Nic, widzowie, nie po... Co to za pomieszczenie? Idę tam. Na test. Otwórz się. Wow, co to za miejsce? Dobra, jak chcę to otworzyć? Ja chcę... Pierwsze takie... O, mamy Coś do mnie powiesz? Nawet monetka.
Wow, you just come in here, steal what's ours, and then leave?
Wystraszył mnie ten jeden.
You humans are all the same.
Jeszcze zamknął mnie.
Thieves with no shame.
Dobra, to jest straszne, widzowie, ta gra.
Your greed knows no limits, only controllable for minutes.
Ja się zaczynam bać tej, widzowie, gry.
You can have the crown. I couldn't care less about that.
Ale dobra.
But can I at least have some applause for my little poem, please?
Idźmy. Może nie będzie aż tak źle. Dobra. Please.
Don't listen to that guy over there.
Jeszcze ten.
All he cares about are his poems.
Dobra, ten już mnie nie wystraszył. Ej, on ma taki fajny kolor.
I'll show you something that's actually impressive.
Taki fajny.
A magic trick.
Jakby na mnie to wytłumaczyć.
Open sesame.
O. Dobra, idźmy tu.
I think I earned a round of applause for that.
No, dateczka. Więc idziemy do tego pomieszczenia. Więc wiecie, co ja wam chciałam powiedzieć? Że ja zmieniłam kolor dronika. No i patrzcie, jaki mam ładny niebieski. Esa. Dobra, idźmy tu. Dobra, droniku, musisz gdzieś indziej pójść. Tu. I tu. Tu, droniku. Pam, pa, pa, pam. Jesteśmy. Dobra. O, mamy kapelusz. Dobra. Ja już chyba wiem. Ja czytam coś w internecie na ten. O, więc ja czytałem tu w internecie. Trafi? Trafi? Słuchajcie. Dobra, trafił. Dobra, w sumie jak jest tam, to teraz tu. Pójdź, droniku. No to chyba muszę tu pomyśleć trochę. Chyba tu jest przycisk. Przycisnął? Tak. Teraz chyba tu ma polecieć.
I tu jakoś. I ostatnia prosta. Ja się, widzowie, cykam tej gry. I droniku, pójdź do tego przycisku. Przejdziesz? O, nie przejdziesz. Przejdziesz? Przejdziesz. No i otwiera się nasze drzwi i mamy kartę. Dobra, widzowie, tu jest łatwo już. Ja wam tu już, widzowie, powiem, że tu jest łatwo i wspaniale. Więc idziemy tu sobie do tych podziemi przedszkola Banban, widzowie. Widzowie, ja się cykam tej gry. Pamiętajcie, ja się cykam tej gry. Otwórz się, sezamie. Dobra, dziwne miejsce.
Before we grab the elevator piece, there's something I need to do first. I need to hand this imposter over to someone very close to me.
Chodź, Bambanie.
You do the honors.
Dobra. A my po to tu byliśmy.
He must have gotten very lonely, but I got him a new friend.
Bambanie, ale po co my tu przyszliśmy?
Now, we wait.
Ej, tam jest Nab-Nab. Bambanie. O nie!
Wait, no, Nab Nab.
On nam to ukradł. Szybko, biegniemy, Bambanie.
We can't let Nab Nab take him.
Musimy mu dać ucieczkę. Znaczy nauczkę. Biegnę ile sił. Szybko, jestem zdenerwowany. On nam to ukradł. Czemu Banban jest szybszy? Łe, łe. Dobra, idziemy. Ten, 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 ten. Bam, bam, dam, bam, bam, dan, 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 bam, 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 dan, swana, baby is a p, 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 p. Dobra, potrzebowałeś czasu? Tak, i to najwięcej. Dobra, tu było ślepa zaułka. Cały się trzęsę, bo boję się trochę. Spadnę w ten mroczny mrok. Dobra, dobiegłem.
I tried fixing you so many times, but you're just unfixable.
O nie, się zamknęły. Widzowie, one się zamknęli.
Enough is enough.
Och, ten nab-nab. Bam, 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 bam. O nie, nie, nie zjadaj go. Bam, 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 bam. Tak, co to za bam, bam? Ja uciekam.
I can control it.
Dobra, są pokonani.
I know I can. I have a few things I need to do around here. You go back without me.
Są załamani.
The elevator part should be around here somewhere.
Widzowie. Trochę się wystraszyłam. Trochę. Idziemy. Jak stąd wyjść? Dobra, widzowie. Ja się trochę cykam tej gry. Odnieśmy ten jeden trybik. Tylko idźmy w stronę Banbana. No czemu nie? Ale ja się, widzowie, cykam. Cały się trzęsę. Bo boję się, że coś na mnie zaraz tu wyskoczy. Dobra. Idźmy tam, gdzie chcę. To mnie może uspokoi. No, co to jest za skarpeta? Dobra, uciekamy, widzowie, jak nab-nab. On się nawet do mnie zbliża, nie, ja uciekam, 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 uciekam. Dobra, może się tu nie zmieści. Może. Bez jedną skarpetą, a skarpety się wszędzie mieszczą. Dobra, widzowie, ja się cały trzęsę. Szybko. Szybko, szybko. Idźmy do naszego królestwa. Więc tak, idźmy. Bo to już, widzowie, nie są żarty. My tu idziemy tu i tam i to. Tam i tu. Dobra. Aby królestwo było jak najbliżej. Trzymam kciuki. Trzymajcie kciuki, żeby królestwo było jak najbliżej. To chyba te... Dobra, nieważne. Idźmy. I ta jeszcze winda. I idźmy. O nie, zapomniałem o moim ptaszku. Dobra, musimy go odzyskać. Idziemy do szef Toastera i odnieść ten trybik. Do windy. To ja się tak cykam. Troszkę się tak zacykałem. Ale idźmy sobie odnieść trybik.
Nie wiem, tak sobie dla bezpieczeństwa, żebym nie zaczynał od początku tej serii. Dobra, nam się udało. Widzowie, więc to zaraz na dzisiaj. Tylko niesiemy trybik i na dzisiaj. Jutro to już ogarnę. O, tam jest nasz ptaszek. Pip. Nazwijmy go już Pipi. Dobra, nazwijmy go Pipi. Dobra. Nie mamy trybik.
2 or 3. Great work, partner.
Dobra, widzowie, to na dzisiaj. Dajcie lajka i suba, jak wam się odcinek podobał. Więc tak, rozłączamy się, więc pa!